Ja się tu kurde od dziesięciu minut produkuję. A się okazuje, że przypadkiem mi się nagrywanie wyłączyło po dwudziestu sekundach. Musiało, nie wiem, gdzieś klatki piersiowej dotknąć. I wyłączyło mi się nagrywanie. Kurczę, to na tych szelkach ten telefon trochę się buja. To mnie irytuje troszkę. To mniej więcej w połowie trasy do domu jestem z pracy. No, trzeba by jakoś bardziej ustabilizować te szelki. Albo po równiejszym terenie zacząć jeździć. <laughs> Tak. Ciekawe gdzie. <clears throat> Na Glovo ostatnio jeździłem w niedzielę. Niestety w poniedziałek znowu mi konto zablokowali. Za anulowanie głupiej półtorej godziny. Byłem w pracy, coś mi wypadło po pracy. Nie mogłem jeździć, anulowałem. Nie było to minimum dwadzieścia cztery godziny przed rozpoczęciem bloku czasowego i, i dupa. Ostatnio zablokowali mi na trzy dni. A teraz mamy czwarty dzień i dalej jest zablokowane. Nie wiem, czy teraz na tydzień, kurde. No ale zaczyna mnie to wkurzać. Będzie trzeba chyba konto na jakimś Uber Eats, Wolcie czy innej, czy innej deliverce założyć. Ciekawe, czy w tym samym biurze można u partnera. A mijaliśmy przed chwilą Saską. Tam ma swoją siedzibę Eternis. Oni jakby mnie rozliczają z Glovo.
Jejku, ale upał. Jeszcze osiem godzin pracy fizycznej to już człowiek wypłukany z sił. Nie wiem, co to była za taka wolna hulajnoga. Zazwyczaj szybciej jeżdżą. Zobaczymy, jak to będzie z dźwiękami właśnie. Tam zaraz po tym, jak filmik się zaczął, helikopter nade mną przelatywał. O, teraz od czasu do czasu mocno wieje, więc test dla mikrofonu. Jakbym w lewo tam skręcił, to bym dojechał do ronda Wiatraczna. Tam często na Glovo między innymi też jeżdżę w tych okolicach. Tutaj po prawej mieliśmy Centralną Bibliotekę Wojskową. O, mamy. Tutaj dokładnie C B W, Centralna Biblioteka Wojskowa.
Ulica Poligonowa. Tam kawałek dalej jest jakiś sąd, nie pamiętam pełnej nazwy, ale jak tam oglądacie wiadomości i tak dalej, to tam zazwyczaj są sądzeni ci politycy ważni, komisje śledcze, inne jakieś takie aferki. Dosłownie ile? Za dwieście metrów. No, tak jak zapowiadali, trzydzieści jeden stopni. Tutaj po prawej mamy Rawar. To jakieś systemy namierzania kiedyś produkowali, teraz szczerze mówiąc nie wiem, czym to się zajmuje. Szum dobry z tej ulicy jest. Aż jestem ciekaw, żeby odsłuchać to nagranie już w domu. Ja też nie za głośno mówię, żeby uwagi wszystkich ludzi dookoła nie przyciągać. Jakby ktoś nie wiedział, to kieruję się w stronę domu w dzielnicy Wawer, dokładniej Marysin Wawerski. Z Żerania do domu mam około piętnaście kilometrów.
Ale pogoda, upał. Jak się jedzie, to jest jeszcze w miarę znośnie. Jak się w miejscu stanie, to normalnie leje się z człowieka. Jeszcze do sklepu będę musiał na chwilę wstąpić. Parę pierdół kupić. Tutaj po drugiej stronie ulicy, po prawej stronie, odbierałem ten mikrofonik. Sony E C M Level jeden, mikrofon krawatowy. Ho, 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 policaj. Kogoś zatrzymali. Motocyklista? Chyba tak. Oni tutaj lubią stać. Po prawej mamy budynek Polsatu, telewizji Polsat. Chyba właścicielem Solorz był, czy ktoś taki. Tam na samej górze jest lądowisko dla helikopterów. Tutaj też się wspinał B N T. Teraz znowu coś odwalił. Widziałem w Argentynie, nie, nie w Argentynie. Gdzieś w Ameryce Południowej. Chyba to było. Kolumbia? Lub coś jak... No nie, nie, kurde, nie pamiętam. Nie przypomnę sobie teraz.
Dobra, sobie tutaj zjadę na chwilę. Tutaj pod tym Lidlem często bywam. Tutaj po drugiej stronie jest Biedronka Express.